Animacja. Strony książki przewracają się. Wyskakują czytające postacie. Plażowicz, turysta, mama z dzieckiem. Dwójka przedstawia. Książki na lato. czternasty Międzynarodowy Festiwal Filmowy T-Mobile Nowe Horyzonty we Wrocławiu. Na rynku tryska hydrant. Tomasz Wasilewski, reżyser filmowy.
Nie mam klucza, nie wybieram żadnym kluczem. Wystarczy, że przeczytam pierwszą stronę, jeśli mnie ona zaciekawi, to, to wtedy, yy, wtedy czytam dalej.
Wybieram często książki, które są jakoś związane z miejscem, do którego jadę. No, w, czytałem na przykład z wielką przyjemnością e, historię Bizancjum Norwicha w, w Konstantynopolu, czyli w Stambule. I to jest niesamowite, kiedy się czyta o tym, jak cesarz broni się Hagia Sofii przed zamachem krzyżem ściągniętym z ołtarza, a później się do tej Hagia Sofii wchodzi i, i widzi się to miejsce, gdzie zamach się wydarzył ponad tysiąc lat temu.
Jacek Dehnel, pisarz. Na szklankę wskakuje uliczny kuglarz.
Najczęściej czytam książki biograficzne, wywiady rzeki. Właśnie jestem po ostatniej lekturze Romana Polańskiego. Tak samo przeczytałem genialną książkę Wywiad Rzeka z Agnieszką Holland. To są takie rzeczy, które dla mnie są ważne. To są twórcy, których ja, ja bardzo szanuję, ich, ich, ich filmy gdzieś budowały i nadal budują moją świadomość jako filmowca.
Fragmenty filmów festiwalowych.
Bez książki nie jesteśmy w stanie myśleć krytycznie, bez książki nie jesteśmy w stanie współodczuwać, być empatycznym, a zauważyć, że poza naszym systemem wartości są inne systemy wartości, które niekoniecznie są gorsze, tylko być może są inne. Książka poszerza nasz język. Człowiek, który nie zna y, nazw drzew, widzi tylko las i coś zielonego. A człowiek, który zna nazwa, nazwy drzew, wie, że to jest jesion, to jest modrzew, to jest klon, e, wie, że na klonie te kulki to są galasy, wie, że ten ptak to jest sójka i tak dalej, i tak dalej. A nie czytając po prostu potwornie zubażamy nasze bycie na świecie, bycie ze światem. Przeżywamy życie słabo.
Dziewczyna na rowerze. Po ziemi sunie foliowa rękawiczka. Audiodeskrypcja na zlecenie Instytutu Książki. Marek Kotula, Barbara Szymańska, Fundacja Audiodeskrypcja. Czytał Mateusz Smaczny. Program przygotowali Joanna Makowska, Szymon Kloska, Michał Rułka, Rafał Baran, Edyta Bańkowska, Agnieszka Jęksa, Katarzyna Bogucka, Szymon Tomiło, Tomasz Ruszkowski, Michał Baczuń, Karol Wyszyński.